掴もうぜドラゴンボール、世界で一等スリルな秘密。探そうぜドラゴンボール、世界で一等愉快な奇跡。
Hej, to jest już bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Misji sto z Budokai Tenkaichi trzy. Zaczynamy poziom Twój stary i Twoja stara, czyli Piękna i Bestia. Mam tutaj Hildegarda do pokonania i tą laskę ze składu Boziaka z dziewiątej kinówki. Jaka to jest fabuła? No to jak wiemy, no twój stary, twoja stara poznali się kiedyś tam, jakoś tam, w jakichś tam okolicznościach, w jakimś tam klubie. Potem powstałeś ty. I taka jest to, tego oto historia. Ale tutaj na scenę, kiedy twój stary poznał twoją starą i twoja stara zakochała się w twoim starym, to oczywiście musiał twój stary jakoś twojej starej zaimponować. Tak się stało, że zupełnym przypadkiem szli sobie na randce i ni z kruchy, ni z pietruchy wyskoczył im Kid Buu. On wyskoczył w ogóle z szamba, tak w ogóle szli sobie ulicą tam, generalnie miasto pięknie, romantycznie jest w ogóle i nagle z szamba Buu wyskakuje Kid Buu i mówi do jego starej: Gigi, Gigi, Gigi! A, a jego stary na to Łoty! I od razu z gardą. I teraz mamy oto co się dzieje. Jak widzimy po scenerii, możemy się domyślić, w jakim to było mieście. Prawdopodobnie Żychlin albo Bydgoszcz, podobne. No i mamy, no Kid Buu, jak wiecie, do dżentelmenów nie należał, więc zaczął y, rypankę zamiast y, od jego starego, to najpierw musiał y, mini bossa pokonać, czyli twoją starą. Więc zaczynamy od walki z tą oto rudą. Swoją drogą tej rudej to nie pamiętam, ona na pewno była z dziewiątej kinówki z tego składu Boziaka, ale konkretnie nie pamiętam, jaką ona tą y, funkcję w tej kinówce pełniła. No pewnie niezbyt dużą, bo to w końcu baba, ale w tamtych czasach baby jeszcze y, nie, nie mogły dużo robić. No ale wiecie, tutaj... Tutaj jakąś tam istotną funkcję pełniła. Dlaczego twórcy postanowili y, zestawić ją z Hildegardem? No Piękna i Bestia w sumie pasuje, bo nawet nie jest właśnie ruda szmula. Ale dlaczego Hildegard akurat, to nie wiem. Swoją drogą nie przewidziałem, bo Hildegard to e, postać, jak widzimy, e, typu Megazord, co znaczy, że jest giga wielka, to znaczy, że ciężko jej zadawać sensowne obrażenia, bo jak się podchodzi do niej, to ona te obrażenia tankuje, ależ jednak chyba się pomyliłem. Patrzę, jak tu widzę, jednak ten Hildegard od Kid Buu otrzymuje normalne tutaj hitboxy, bo na przykład jeżeli chodzi o walkę z takim Brolim, to gość ma jakąś taką naturalną tarczę, której nie mają inne postaci, na przykład żeby go pierdyknąć tak w normalnym trybie, to trzeba najpierw mu tą obronę zbić, co w przypadku wielu postaci nie jest łatwe. Dobra, spróbujmy Kamehę trafić, no Kamehą legendy głosu, że kiedyś trafiłem, no prędzej... Prędzej, kurczę, tym kamieniem, który zawsze się celuje w tego jedynego liścia, kiedy chce się rzucić, się trafia, niż tym zasraną, niż tą zasraną kamechą. No ale nic, co by nie było, to mamy tutaj jeszcze ruchy specjalne, takie jak oczywiście Ultimate, którą jest oczywiście typowy ruch z Walla w Dragon Ballu, czyli swego rodzaju niszczenie planety. Za chwilę to postanowię wam zademonstrować w piękny oto styl, tylko najpierw tutaj yy, uskutecznię, uskutecznię zwykłe, zwyczajne, długie obijanie mordy w postaci po prostu wykorzystania Max Powera. I teraz łup, góra i Planet Burst! I puu! O, patrzcie, gość jeszcze stoi. No dobra, no to dokończmy roboty. Oczywiście teraz Zawsze jak przeciwnik ma zero H P, to mu się załącza tryb przetrwania, ależ nie tym razem. Tym razem mu się nie powiodło. No i pierwszy poziom tego odcinka zakończony.
That was a... Even though you're not an android, you have some great... Here's a gift.
Ta. I rozpoczynamy kolejny pod tytułem Stoicy.
Which battle shall I enjoy?
No i mam tutaj klasztor tybetańskich mnichów, do którego, do którego jednego przedszkola chodzili ten Shinhan, ten, ten Arab z początku Dragon Balla i ktoś tam jeszcze był, nie spojrzałem. No i jak wiadomo, jak to jest w klasztorze stoików, nagle pojawia się tutaj Wanda Scarlet Witch z Doktora Strange'a i robi tutaj totalny rozpierdziel. No u nas nie będzie to Scarlet Witch, tylko z niewiadomych przyczyn pojawi się tam Vegeta S S J cztery, który y, po zyskaniu supermocy w Dragon Ball G T postanowił, że znowu będzie zły i zacznie od likwidowania takich oto stoików. A namówił go do tego nie kto inny jak Nappa. Wiadomo, Nappa, Nappa porzucił wtedy karierę już w Hollywoodzie, przestał już kręcić wysokobudżetowe filmy, jak wiadomo M C U przestało się wtedy już sprzedawać, więc Nappa musiał poszukać sobie innej roboty, więc znowu poszedł do, do Vegety, zebrał smocze kule, poprosił, żeby Vegeta znowu stał się zły i współpracował z nim w celu przejęcia władzy nad wszechświatem i stworzenia międzygalaktycznego um, kina hollywoodzkiego. Coś, te, coś ten deseń. No i jak wiadomo, Vegeta długo nie musiał myśleć, Vegetę łatwo na, na złą stronę przeciągnąć, jak wiemy. Jak wiemy w tym, w Dragon Ball Z, w, ba-, w Busadze się to udało bez większych problemów. No i, i teraz toczymy walkę tutaj z tymi, z tymi oto łysymi mnichami. Dlaczego, dlaczego walczymy na jakiejś pustkowiu i to jeszcze w nocy, a nie w klasztorze tybetańskich mnichów? No odpowiedź jest prosta jak linijka, to znaczy, że po prostu nie było tutaj dostępnej mapy, która przedstawiałaby odpowiedni klasztor, więc po prostu bohaterowie przenieśli się na uwielbiane przez wszystkich, wszystkie postacie w Dragon Ball pustkowia, które swoją drogą są domem Piccolo i Piccolo mógłby tutaj się obrazić, że mu na chacie w nocy jakieś mnichy z Vegetą się napierdzielają i Vegeta znowu jest zły, no ale tak to jest. Pytacie, co w tej fabule robi Goku? Gdzie jest Goku? Goku nie ma jeszcze, bo jeszcze nie wparował na scenę, żeby stoczyć walkę z Vegetą, gdyż iż tudzież ówdzież po prostu Goku jeszcze się w tym momencie o tym nie dowiedział. Za to Paikuhan, który jest postacią z fillera, nie wiem czy on był w oryginalnej mandze Dragon Balla, bo nie czytałem do tego momentu mangi Dragon Balla, ale Paikuhan już na pewno był mnichem tybetańskim i skąd on się właśnie wziął na ziemi, dlaczego on w ogóle żyje i tutaj jest, tego moje dziury fabularne też niestety nie są w stanie wyprostować i nawet nie będę się silił, żeby to zrobić. Swoją drogą, Paikuhan jest postacią kurewsko, kurewsko silną w tej grze, no to nie ma co ukrywać. On jest yy, mega, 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 mega mocny. Ma tutaj taki ruch pod tytułem Hyper Tornado, które przed chwilą mogliście, mogliście podziwiać, które jak się <clears throat> po prostu w to wleci, no to po prostu się leci jak Sławosz Uznański w kosmos, po prostu moment się odlatuje, no. Nie ma na to sensownej kontry. Na szczęście Vegeta ma coś takiego jak Explosion Wave, co, co jest, jak wiecie, również e, kurewsko unbalanced ruchem. I ma Final Flasha, który praktycznie nie zadaje damage'u. Swoją drogą, w ogóle nie czuć mocy tego S S J cztery Vegeta. On z Final Flasha zapierdzielił tylko dziewięć tysięcy, czyli niecały jeden pasek zdrowia. Co takiego Paikuhana to powinno strąci, strącić po prostu z planszy, ale tak się tutaj, jak widzimy, nie wydarzyło.
Ale spokojnie, jak na wojnie, obrażenia e, w tego, w nam... Namora, Nap, Nama, kurczę, Namasa, o, ta postać się nazywała Namas, pamiętam, bo ostatnio w Kakarota se znowu grywałem. I w Kakarocie ta postać była. No jak widzimy, Namas jednym takim oto atakiem takiego Vegetę y, rozwala jak chce. Jeden pasek z Raetakomi wybił tym swoim super y, unstoppable y, ciosem. No czasem tak bywa, że potężny Super Saiyan cztery nie może sobie poradzić y, z potężnym tutaj przedstawicielem y, wschodniej kultury. No ale nie ma co się przejmować. Jak widzimy, w tle możemy nawet sobie... No ale mnie teleportirałem odgrał. W tle możemy sobie kap kapsułę saiyańską oglądać. Nie wiem w ogóle, co ona tam robi. Nie wiem w ogóle, dlaczego zacząłem z nim przegrywać, może dlatego, że moja taktyka w tej grze zawsze jest po prostu po, pod tytułem Nahama. Ja po prostu cały czas atakuję jak taki tępy minion z Lola. Po prostu lecę przed siebie i pu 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 pu, byle się tylko udało. To jest moja taktyka na zawsze, na zawsze wygrywanie praktycznie i zawsze się prawie sprawdza.
That would... I'll be waiting for you.
Kolejny poziom ukończony.
Here's a gift. Now, which battle shall I enjoy?
No i zaczynamy poziom niskich klasy wojowników. No i mamy tutaj paru tutaj wieśniaków niskiej klasy, wiecie, Saiyanów i tam innych tam brudasów.
Who will you fight?
Okazało się właśnie, że tutaj książę Vegeta stwierdził, dobra panowie, wszystko jest fajnie, ale koniec już, bo tu mam dosyć z tymi y, niskim, niskimi klasami i tak dalej. Lordzie Frieza, weźmy zróbmy z nimi porządek, tutaj zrobimy ci elitarną jednostkę Saiyaninów i będziemy tutaj rządzić galaktyką na naszych zasadach, a nie jak jakieś wieśniaki będziemy niskiej klasy brudasów trzymać. No i Lord Frieza powiedział, dobrze, dobrze, młody Vegeto, nawet, nawet nie głupio myślisz, możemy tak zrobić, skasujmy tych wieśniaków. Raditza, Raditza to odstrzeli jako, jako pierwszego, po prostu mu zrobili, e, kurczę, N K W D egzekucję, nawet e, walki z nim toczyli. I wiadomo, kto musiał w tej drużynie się znaleźć, nie kto inny jak Nappa, czyli sam ukryty imperator kosmosu, najsławniejszy reżyser w całej e, galaktyce.
Now, entertain me.
Mi się jedna rzecz nie podoba, że już widzę, że tu jest małpa jako pierwszy przeciwnik, a ja wybrałem Vegetę, która no, do walki z małpą się nadaje. O, jak widzimy, jesteśmy na Frieza osiemdziesiąt sześć planecie. Pamiętacie tą planetę z poprzedniego odcinka? Nikt nie pamięta, ale ja pamiętam. To jest ta planeta, w której, na której nie ma burdeli i nikt na tą planetę z reguły nie lata. To jest właśnie idealne miejsce, widzę, Lord Frieza zebrał do anihilacji właśnie takich Saiyanów, bo nikt nie lata na Frieza osiemdziesiąt sześć, więc straty po prostu wizerunko-, wizerunkowe i budżetowe nie będą duże. Co najwyżej właśnie Burter się troszkę z Gisem zdenerwują, no ale oni mogą uprawiać miłość w dziesiątkach tysiąca innych miejsc. I Galigan niespodzianka! Dobrze, muszę szybko tą mapę załatwić, bo ta małpa, ta małpa is the, is the problem, jak to, jak to gadają niektórzy. Ta, ta monkey is a very problem, to jest inteligentna małpa z planety małp. Ona właśnie mogłaby in-, inwazję na planetę małp przeprowadzić, no bo walka z tymi małpami no jest trudna, bo po prostu jak widzicie, oni mają taki naturalny pancerz i nie można ich po prostu z miejsca tak sensownie atakować. Ja się to zmienię właśnie na Freezę, bo to będzie chyba lepszy wybór.
Frieza ma... Frieza ma dobrą rzecz yy, do anihilacji takich małp, czyli mianowicie palcówkę. Death Beam, Death Beam to po prostu widzicie jest jak płachta na byka na takie małpy, po prostu się, o, tu on tu robi te, te czoło coś tam, ja sobie odlatuję na kawałek, tutaj wciskam sobie trójkącik, o nie trafiłem, oczywiście, to się zdarza, to może zaatakujmy z bliska. Troszkę tam obrażeń wysadziłem mu, jeszcze, jeszcze, jeszcze parę, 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 parę ciosów. O, i udało się małpy pokonać. Death Beam, dwa paski energii, O P ruch. No i mamy Bardocka, patrzcie, prawie kanoniczna walka. Bardock znowu atakuje Friezę, tylko że nie w tym miejscu, wcześniej to robił w kosmosie. Też się czasem zastanawiacie, jakim cudem Bardock oddychał w kosmosie. Ja czasem właśnie nad tym myślę, ale potem stwierdzam, że jednak nie ma sensu o tym myśleć. Ale piękny unik zrobiłem, kurde, nagrałem to. Chyba będę musiał z tego zrobić specjalne, specjalne wydarzenie, po prostu takie uniki to mi chyba nigdy nie wchodzą. No, to jest pierwszy raz, kiedy widzę, że mi ta, coś tak pięknie, pięknie tutaj wyszło. O, chciałem Death Beama zrobić, ale się próbowałem. O, pięknie mi wlecił z tego Final, pięknie po prostu na tego Death Beama mi z tego Final Revenge'a wleciał. Po prostu bardzo piękne zachowanie z tego Bardocka. Jak wiemy, Bardock tam inteligencją nie grzeszył, no zważając na to, co, co zrobił, czyli rzucił się solo na Freezę, no i wszyscy wiemy, jak skończył. Zaraz chcę wam zaprezentować dokładnie, jak to wyglądało, mianowicie tu jest Bardock, patrzcie, a tu jest fizyka, o. Fizyka pod tytułem Deadballa. Bardock idzie zaliczyć fizykę, no i wiadomo, nie zdał, bo jest... Yy... debilem. O, znowu mi przyszedł ten teleporcik, po prostu trzymałem sobie kółko. Patrzcie, jak mu kopa w jaja strzeliłem. Kurde, jakiś mi się ukryty skill załączył. Nie wiem, jak mi się, jak mi się czegoś nie chce robić, to ja po prostu robię to perfekcyjnie. Ja, musi mi się wszystko w życiu nie chcieć, bo ja wszystko, czego mi się nie chce, to nie wiem, to ja robię perfekcyjnie. W pracy jestem kurwa totalnym perfektem. <clears throat> A we wszystkim, co chce mi się robić, to ja jestem totalnym zjebem. Tak to bywa. Wszedł Punishing Crush. Pięknie, leży, to go załatwiło, to go załatwiło. No i teraz mm, musi wlecieć tutaj następny y, nasz przeciwnik, czyli mianowicie Masza. O, to jest ciekawa postać, znaczy z tą ciekawą to bym się kłócił, ale ona kiedyś była, zanim y, wyszedł film z Brolim i tam parę innych tam rzeczy, Akira to wyjaśnił, ona kiedyś była, y, ludzie myśleli, że to była matka Goku, y, tak oczywiście nie było, matka Goku była dużo ładniejsza, ten oto tutaj y, babo chłop y, mat, matką Goku na szczęście, na szczęście nie był, no ale takie kiedyś były teorie, to jest taka ciekawostka. Swoją drogą było D L C do Kakarota z Bardockiem, które swoją drogą jest najgorszym D L C do Kakarota. Yy, I tam myślałem, że troszkę bardziej rozwiną te wątki właśnie tej, tej jego drużyny, ale tam w sumie za, za dużo, za dużo poruszone to nie było. A myślałem, że ten atak Frizy jakoś jest bardziej użyteczny, a niestety okazało się, że nie. Ta ogólnie, ta ogólnie transformacja jest strasznie słaba. Strasznie się wolno atakuje w niej w ogóle, dlatego weźmy sobie trzecią formę, czyli formę Freeza, Freeza z obcego.
Ta transformacja może i wygląda i głupio, ale gra się nią całkiem spoko. Kiedyś swoją drogą to była moja ulubiona trans- transformacja właśnie w Frizie. Nie wiem czemu, jak byłem mały, to miałem chyba dziwne gusta jakieś, ale tak kiedyś było. Teraz już na szczęście tak nie jest, teraz uważam, że ta transformacja jest dość średnia, ale w tej grze gra się no tym po prostu, no co mogę powiedzieć, no miodnie. Mam tutaj Dead Beama, jest elegancko, oczywiście go nie trafiłem. Tutaj Masza próbowała użyć jakiegoś Saiyan Soul, ale jej też nie wyszło. Piękny kopniaczek prosto w brzucho i poleciała również na Marsa. I został nam jeszcze jeden zawodnik, czyli Tarles. Specjalnie dla niego przemienię się w trzecią formę. Co ja gadam? Przemienię się w czwartą formę, znaczy w czwartą i pół, czyli w czwartą formę sto procent, czyli Freeza oczywiście na sterydach. I jedziemy. Swoją drogą rzadko się strasznie gra tą formą w Budokai Tenkaichi trzy, ogólnie rzadko się wybiera tą formę Freezy. Dlatego dawno nią nie grałem, ale ona ma jeden strasznie fajny atak. Na Ultimate to ma chyba rzucanie pizzą swoją drogą, tymi kienzanami w sensie, takimi innymi. Zaraz się przekonamy, zobaczmy. You will die by my hand. A nie, to po prostu taki zwykły, taka zwykła fala energii, która zawiera absurdalnie dużo życia. O, to kurczę, osiemnaście tysięcy, to prawie dwa paski zdrowia, to więcej niż Deadball. Nie no, fajnie się gra tą Freezą. On w ogóle strasznie się wolno ładuje, ale to w sumie jest zrozumiałe, bo ma taki mocny ataki, patrzcie. Tu jest rzucanie pizzą. Aha, pizza w ogóle nie zadaje obrażeń, chyba tylko jedną trafiłem. No i dobra, nic. Tarles pokonany. Tarles pokonany i odcinek zakończony. Dzięki za oglądanie, do widzenia, cześć.